Привет, Поляки! Od publikacji ostatniego odcinka minął już ponad tydzień, a więc postanowiłem połączyć te wszystkie braki historii w jedną całość, a więc zacznijmy ode mnie. Nazywam się Roman Maksimow. Pracowałem jako przewodnik turystyczny po Naddniestrzu, Mołdawii i nawet na Ukrainie. Języka polskiego nauczyłem się bez żadnych nauczycieli, samodzielnie, po prostu oglądając filmiki na YouTubie. Gdy podczas pandemii zamknięto granice, co zatrzymało moją działalność,
Wydarzyło się jeszcze kilka nieciekawych rzeczy.
to postanowiłem przeprowadzić się do Polski. Rok później moi rodzice z braku perspektyw we własnym kraju oraz idąc moim przykładem postanowili się również przeprowadzić do Polski i mieszkają obecnie w Warszawie. W lutym tego roku z tatą musieliśmy pojechać do Naddniestrza, żeby jeszcze raz się przekonał, do czego nie chce wracać i otrzymać kolejną dawkę motywacji do życia i pracy w Polsce. Oto druga część nagrania naszej wyprawy do ojczyzny.
W tym odcinku również zobaczycie mojego wspólnika i mentora w zmianie myślenia i mentalności. Jest to Amerykanin, który ponad 10 lat temu się przeprowadził ze Stanów do Naddniestrza i nadal organizuje tam wycieczki.
A więc, jeśli interesuje Was taka wyprawa i byście chcieli kiedykolwiek pozwiedzać Naddniestrze z przewodnikiem turystycznym, z najlepszym przewodnikiem w tamtych okolicach, to wszystkie linki do kontaktu z teamem są w opisie do tego filmu.
Ciekawostka jest taka, że żeby zadzwonić na mołdawski numer, ponieważ Naddniestrze ma swoją sieć komórkową, to żeby zadzwonić na mołdawski, to trzeba podejść do okna.
Надо волну поймать, понимаешь?
<laughs>
Поймать отсюда, вот затянуть ее сюда.
O Jezu, to jest ta przybudówka taka do bloku. I ciekawie, że gdyby tego nie było tutaj, to naprawdę to mieszkanie byłoby bardzo mało. Tylko kuchnia i jeden pokój. O, a tutaj mamy książkę Piotra Oleksego o Naddniestrzu, Terror tożsamości. Bardzo dobra książka. No, życie tu nie jest ciekawie i ciekawie się nie zrobi. No, udało się zadzwonić? Получилось позвонить?
Получилось, но пол разговора и до свидания. Самое важное ушло.
My idziemy gulać. Jutro tata ma lot, tata już leci jutro sam, a ja swoją drogą jadę do Mołdawii, robię akt niekaralności. Akurat pod tym względem to ja mogę sobie jechać, jechać, jechać. Dla mnie to w ogóle nie jest problem. Przez Ukrainę Zachodnią, zostanę w Czerniowcach, z Czerniowiec <laughs> znowu do Polski. To ja lubię, ja naprawdę uwielbiam taką trasę. Ja się nie spieszę nigdy, nigdzie. Mam cały miesiąc, zanim zacznę szkolenie do nowej pracy.
Вперед, нас ждут великие дела.
Пошли.
Śmieci.
Да? No вот здесь, сюда.
Wyrzucić śmieci. А, да.
<laughs>
Кошки разбегаются.
<laughs> Widzieliście to? Oni mają największy głośnik, który widziałem w ogóle. Oni mają takie głośniki jak te, jak Radiotechnika S90. <laughs> Z takim głośnikiem. Kiedyś ludzie z małymi głośniczkami wychodzili, a teraz już idą z takim dużym, taki jak ten śmietnik. Kici, kici, kici. Ej, patrz. Kociur, tu masz swoje jedzenie. Gołębie mają swoje jedzenie, a ty, kociur, masz swoje jedzenie tutaj.
Да, голубки, голубки.
Tak, tutaj wyglądają śmietniki, ale wiecie, wy już to wszystko widzieliście, więc postaram się jak najmniej pokazywać jakby otoczenia, bo w sumie nie ma gorącej wody w Naddniestrzu, więc dzisiaj zrobiłem sobie takie troszeczkę morsowanie od rana. Zimny prysznic, więc teraz nie czuję, jak jest zimno na ulicy, więc polecam. Jak czujecie się, jak narzekacie na to, że macie zimną pogodę cały czas, to po prostu polecam sobie zimny prysznic od rana. I kolejna rzecz to są takie pod blokami, można zobaczyć często domki dla kotów. I to jakaś babcia pewnie sobie zrobiła, taka, wybrała tych parę, tych, których najbardziej polubiła, zrobiła te domy.
Над Вислой так люди живут.
<laughs> Zobaczymy, czy Polacy zrozumieją <laughs> ironię. Jak on mógł powiedzieć coś takiego? Ale w życiu w sumie czasem się spotykam z ludźmi, którzy nie rozumieją ironię w Polsce. Jestem ciekaw, dlaczego tak jest. Tak dość wszystko dosłownie rozumieją. Ja nie rozumiem.
Вообще,
Bez obrazy, naprawdę. Nie chcemy nikogo obrazić, ale zdjąłem różowe okulary, więc będę mówił wszystko wprost, ale sorry. Z jednej strony w Polsce są filmy, Dzień Świra i tak dalej, też całe zbudowane na sarkazmie i ironii.
иронию.
Nie ma co się śmiać! Trzeba pracować. <laughs> Koniec pajacowania.
Я уже думаю, там 5 раз подумаешь, прежде чем...
Co ty miałeś na myśli przed chwilą? Dlaczego tak powiedziałeś? Nie można tak mówić. Tyraspol to jest jednak takie miasto, że można po prostu Tima spotkać, Amerykanina spotkać tak nagle wychodząc na ulicę. Hey man.
Did you plan this out?
<laughs> No, <laughs> like not at
You're
Вы
all.
a psychic spy.
spy.
Yeah, I might be. <laughs> I might.
It's the Polish influence. So
<laughs> Yeah, like, do you have any plans?
I just wrote you actually, and then you appeared.
Oh, really?
That's why you're psychic.
<laughs> Wow.
<laughs> When I moved here, all the local people told me this is a criminal district. And I go, good, I'll fit right in. But the funny thing is, everyone here treated me like family, and I never had any problems. In fact, I've never had any problems in Pridniestrove ever. <laughs>
Even the people who live in this crack house building.
Yeah. It looks like some of it looks like crack house buildings, but inside their apartments are nice because they take care of it.
<laughs> Yeah.
It's just the outside.
Oh, look at this hunting cat. There it is. Ah, he's just ignoring. Yeah, he doesn't care because like, babushka will take care of him. He doesn't care about pigeons.
Yeah.
Baba, ty lubisz kotów?
Обожаю.
Да. Больше, чем собак, да?
Обожаю котика. Собак, ну, к собакам я, не, ну, можно сказать, равнодушен. А кошки — это очарование мое. <laughs> А у нас же прибился, тоже живет котик.
W Warszawie.
Латек, латек.
Hey everybody, it's Tim Tiraspol with my son and brother and family, Roman, and here you can see the consequences of war. This was a thriving open market near my home, and all the kiosks are closed, completely abandoned. There's not much left except an old Soviet pub, which we'll show you soon. The number one thing where we got all of our goods was the port of Odessa. And now 7 kilometer is closed, which was the biggest open market in Odessa. And the port of Odessa is only getting about 20% of the resources it used to get. So it had a giant, massive impact on Transnistria economically. Now everything must come from Romania, which is much more expensive. We do get some stuff. The border is open in southern Moldova, and we do get some stuff from Odessa, but the problem is the port of Odessa. It's just not functioning like it used to. So it just caused everything here to be more expensive, and a lot of small businesses shut down. In the open market, one of the things still running, of course, is an old Soviet pub. And they're getting very rare, so these are isolated, unique places that are still operating like it's 1950. Yeah, it's a lot better condition than I suspected. So, hey, tourists, I will be bringing you guys here.
Yeah.
You know, 50-cent shots of 100 grams of vodka. Let's go. Look, guys, you want to talk about feeling at home? Complimentary free wine. Wow, look at this. Man, it's right beside my <laughs> place.
Skoro tata nie je cebuli, to oddał nam po prostu wszystkie te manty, czy co, nie wiem, jak to się nazywa, ale zamówiłem burgerek. Fajnie, kurde, w takim dość radzieckim miejscu, to zaraz wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Telewizja z retro muzyką, nagłośnienie. Tutaj mamy scenę. Są koncerty tutaj raz albo dwa razy miesięcznie. A nie, toaleta jest jednak taka, jak myślałem. It is squat toilet.
It is a squat toilet?
<laughs> But brand new squat toilet.
A brand new squat toilet. This is one thing I've never figured out is a lot of places here, they renovate and they build everything lovely and they make a new toilet and they install a brand new squat toilet. It's an experience for you guys because you need to learn how to be completely blasted drunk and squat on your ass and take a poo.
Yeah, there you go.
Here's an experiment.
<laughs>
So I'm totally sober.
Yep. <laughs>
Yeah, it's still possible, but you need to go through the Baltic states. You have to take a really long route that takes like 3 <laughs> days. But people do, because people from here still work in Moscow, and they work in Warsaw, and they work in Italy. A good friend of mine works in Positano, Italy.
So people here, all the small businesses just got small diesel generators and they were all open. The interesting thing was when you walked down the streets, it seemed like it was Paris in 1890. The street lamps were out and the stars glowed bright. The moon was bright because there was no light pollution. And there was no noise pollution, no Euro techno, boom, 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 because people were conserving energy. But all the businesses were open. So you walk by pubs, coffee shops, cafes, anything, and it had this dim yellow glow light coming from the windows like it was gas lamps. And honestly, it was kind of cool. And because certain districts would have blackouts at different times, all the people from that district would come out and go to the cafes, go to the pubs. It was very social. So it was actually a very interesting time for me, and it wasn't torture at all. <laughs> It wasn't a humanitarian <laughs> crisis, like they say. In the modern age, you can adapt to anything if you have the willpower to do so. We're getting tons of bookings from Poland, and when we get people from Poland, we're actually relieved because the Polish people think like us, they act like us, they're laid back, they're relaxed. They know that you're working and that you deserved to get paid.
Yeah.
<laughs> And they're coming here on vacation and it's cheap, so they're not going to argue in the open market with some babushka about a $1 medal.
Yeah.
So Polish people have the best attitude in Western Europe these days. Let's say the EU.
Yeah, let's
Polish people have the best attitude, and I guess you could also kick in like Lithuania or something like this. They just have the best attitude. They haven't been manipulated by political correctness, mental drugs, pop culture that tells you you need to be Britney Spears or you're a loser. They haven't been manipulated by this attitude yet, and they're the best people to work with. We really love it. So.
Давно поднимали вопрос о том, чтобы переименовать улицу 25 октября, что-то такое более современное, но с современным идеологическим трендом соответствующее. Когда-то была и религия коммунизм, сегодня православие. Ну вот, соответственно, до этого добрались. Православие, самодержавие, народность.
Ну да.
Декоммунизация на наших глазах происходит. Последние, так сказать, крохи уже смахивают со стола.
Те твердые.
Советские крохи со стола истории, да, безжалостно. Остается самый главный символ. Ленин-то в мавзолее. Вот говорят, когда его уже захоронят, вот тогда уже коммунистическая идея будет окончательно.
Настоящие.
Но я не скажу, что похоронена, она живет все равно. А попытались в одной стране, но не в самой удачной. Это не получилось.
Рухнуло, но в других формах, но идеи-то те же самые. Ой, нет, такое говорить нельзя, да?
Nie, ладно, ладно. <laughs>
Как-то непоследовательно, да? Улицу переименовали с 25 октября, с революционного названия, на Покровскую, а название Дом Советов оставили. Ну уже сделайте что-нибудь там, городская дума там или там ратуша, да.
Ratusz.
Well, what else you want to talk about?
Nothing. That's it. Yeah, thank you.
Let's just get 100 grams of vodka and shut our brains down.
Yeah, let's get. Thanks, Tim. I'll see you in the future, probably in 2 years or 3, or maybe you'll come to Warsaw.
No, man, me and Roman will get together in Warsaw, and we expect all of you to come say hello, get on video with us, and buy us a beer. Peace and love.
Peace. Ostatnie chwile mojego taty w Mołdawii. Podsumujemy.
Во-первых, нам очень повезло, что уже тепло дали, но люди, слушай, и удивительно, жизнь-то продолжается, да, люди живут, там бизнес свой ведут, я там слышал разговоры, что вот, сейчас нормально стало, там остались просто спецназ. Ну, а так, конечно, все очень грустно.
Когда в следующий раз?
Через год грустно. И ностальгии никакой, не хочется туда. И люди такие, да, в таких условиях. Сфера обслуживания, да, все угрюмые, ты не поздороваешься, они не поздороваются. То есть в Варшаве заходишь, они сразу здороваются первыми. Ну, вот. А здесь нет, сидит угрюмым лицом человек. Да, и понимаешь, с такой жизнью. Ой, как можно по-другому. Давай, спасибо.
Беги. No cóż, odprowadziłem tatę na lotnisko, odprowadziłem tatę do Warszawy i teraz jestem dosłownie na tych samych schodach, których wam pokazywałem na samym początku, skąd można odjechać, no. <laughs> W sensie pojechać do Tyraspola, ale jednak tym razem nie jadę do Tyraspola, jednak tym razem jadę do Kiszyniowa. Można powiedzieć, witam w dorosłym życiu, ponieważ chyba, wydaje mi się, że mówiłem o tym wcześniej, ale potrzebuję załatwić troszeczkę papierów, takich jak akt niekaralności z Mołdawii, akt niekaralności z Rumunii. A skoro już odprowadziłem tatę do Warszawy, to teraz skupmy się na mnie, skupmy się na Romanie Fanie Polszy. Teraz potrzebuję udowodnić, czym się zajmowałem przez ostatnie 5 lat. Jest to tak naprawdę długa droga przede mną, mam na to bardzo mało czasu, mam na to jeden miesiąc. Uwierzcie mi, z moim miejscem urodzenia, z tym Naddniestrzem, z moją ostatnią pracą, taka jak przewodnictwo turystyczne, to jest dość uciążliwe. Z tego, co czytałem, oczywiście ChatGPT to jest po prostu sztos. Więc już mam adres, pozostało tylko działać. Pozostało tylko działać z zimną głową, bez paniki. Wcześniej bym panikował, <laughs> jeżeli chodzi o takie rzeczy. Po prostu krok po kroku, krok po kroku udowodnić, że nie jestem żadnym terrorystą dla swojego nowego <laughs> miejsca pracy.
Mniejsze o to, idziemy na miasto, idziemy do Kiszyniowa, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. To jest mega ciekawa rzecz. Tym właśnie mogę się pochwalić pod względem takim, że przez ostatnie 5 lat, mieszkając już w Unii Europejskiej, nauczyłem się jednej bardzo ważnej, bardzo istotnej rzeczy. Nie walczyć z biurokracją. Wydaje mi się, że Naddniestrze nauczyło mnie jednak kombinować. Właśnie, o, to jest dobre słowo po polsku. Ale to życie w Unii Europejskiej przekonuje do tego, że nie trzeba walczyć z biurokracją, a trzeba po prostu pod jakimś względem się uporządkować i podchodzić do tego wszystkiego z zimną głową. Wiecie co? Chciałbym dodać jednak jedną ważną rzecz do tego, co powiedziałem ostatnio, bo jednak to nie jest życie w Unii Europejskiej, a bardziej właśnie to zahartowanie tymi podróżami różnymi, bo jeździłem na stopa, przyjechałem całe Bałkany, <laughs> zmieniałem kraje i właśnie dlatego bardziej już na chłodno podchodzisz do niektórych takich małych przegród na swoim życiu, które powstają oczywiście. Nie da się tego ominąć i wydaje mi się, że życie byłoby nudne, gdybyśmy omijali po prostu te wszystkie rzeczy i byśmy żyli w takiej stagnacji, jak w sumie to robiłem, jak byłem w Naddniestrzu. Społeczeństwie, w którym się wychowałem, to jest tak, że jak mają coś do zrobienia, mają trzy rzeczy do zrobienia, to dla nich to już jest takie overwhelming, takie za dużo, nie? I zaczynałem panikować i właśnie skoro w takim czymś się wychowałem, po prostu przyjąłem coś takiego do swojego charakteru. Tutaj na drzewie przede mną jest napis: dzieci, nie chodźcie po ldu i nie rzucajcie kamienie, proszę, pożaluj, starze, proszę, do jeziora. No i tutaj jest to jezioro zaraz zmarznięte częściowo, a tam jest droga po prawej stronie, gdzie złapię sobie autobusa. Łysa tu teraz jest, teraz niestety, kurczę. A skoro tam było napisane dzieci, a dzieckiem nie jestem, to pierwsze wrażenie po transporcie publicznym. Zobaczcie, jak te auta się przemieszczają tutaj. To jest 5 km na godzinę. No, niektóre się przemieszczają 10 km na godzinę, a niektóre 15. Jechałem tak od samego dworca. Wyobraźcie sobie, na ile to miasto jest zakorkowane. Nie było to najprzyjemniejszą przygodą w moim życiu. Kolejna rzecz, którą mi jeszcze też nauczyło jakby podróżowanie, to że ja na samym początku wkurwiony byłem na wszystkich tych ludzi. Myślałem, że jak oni nie mogą zmienić mentalności, ale teraz jakoś bardziej z zrozumiałością podchodzę do tego wszystkiego. Rozumiem, dlaczego jest tutaj jednak ta frustracja. Rozumiem też, na ile się różnią poziomy życia tutaj <laughs> i w krajach niektórych. W ogóle przyleciałem od morza do morza. Niesamowity kontrast ta Europa ma. Ludzie na podłodze coś sprzedają, jakieś niepotrzebne rzeczy, ale wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi z tych wychodzi po prostu na dwór, żeby pogadać. To jest bardziej sposób na radzenie sobie z samotnością też. A tutaj przed nami jest hotel Kosmos, który nadal funkcjonuje i to jest radziecki hotel. Jeden z tych trzech hoteli tutaj, kiedy Mołdawia była jeszcze częścią Związku Radzieckiego, to wybudowano te trzy hotele tutaj w centrum miasta, ponieważ to miasto było kiedyś takim nawet wymarzonym punktem dla na przykład Rosjan, którzy się urodzili gdzieś tam na północy, przyjechać do słonecznej Mołdawii, gdzie wino, ale tamte czasy się skończyły.
Ja teraz nie mówię z sentymentem, po prostu mówię, jak to było, jak mi opowiadali. No i przyszły czasy totalnego bezprawia i totalnego zarządzania tym wszystkim kilkoma oligarchami, którzy po prostu, no w dupie mają ludzi, no. Nie wiem, jak to inaczej powiedzieć. I jeszcze pozostało mi teraz iść bezpośrednio do banku i zapytać, czy oni mogą wydrukować w ogóle ten statement, czy wszystkie wyciągi. Mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że to się uda. Niesamowity update wam mogę powiedzieć. Mam teraz dostęp do swojego konta bankowego i nawet jestem tutaj w Mołdawii poszukiwanym dłużnikiem. Minus 1,52. Nie wiem, ile będę potrzebował pracować, żeby to wszystko, te koszty wszystkie zamknąć. No a tak spacerując w sumie po kawę, to mogę sobie wam pokazać jeszcze, jak wygląda, co się zmieniło w centrum miasta Kiszyniowa. Centrum miasta naprawdę jest wart podziwu, ponieważ jest bardzo dobrze zmieniony na plus, czyste, posprzątane ulice, nowe trolejbusy wszędzie, więc fajnie, ale jest <laughs> jedyne, co mogę wam powiedzieć, niestety, że tutaj kilka ulic w prawo, w lewo to <laughs> już nie jest tak pięknie. Ale nawet ta ścieżka rowerowa, no wiecie, że to jest sztuczna ścieżka rowerowa, ponieważ nikt po niej nie jedzie rowerem nawet latem. Nie wiedziałem nikogo, żeby ktoś <laughs> jechał rowerem. Ona jest na tyle wąska i na tyle niedostosowana po prostu do tych ulic. Maslinka poszukiwana. Dlaczego to zawsze czarny kot, który jest poszukiwany? Zauważyliście, że zawsze czarny kot jest poszukiwany. Tutaj, jak wam mówiłem wcześniej, to ja już to skręciłem dosłownie za róg. Dosłownie 5 metrów od centralnej ulicy. Już wszystko wygląda inaczej. A jesteśmy dalej w centrum, mówię. Skręciłem dosłownie na jedną ulicę równoległą od centrum.
Ale nie wszystko jest takie smutne i ponure. Mołdawia naprawdę zrobiła duży postęp w upraszczaniu i ułatwianiu dostępu do biurokracji. W ciągu kilku godzin udało mi się uzyskać wyciąg z konta bankowego za ostatnie 5 lat, załatwić zaświadczenie o niekaralności w języku angielskim, które będzie mi potrzebne do nowej pracy, a następnie wrócić do Naddniestrza. Spędziłem tam jeden wieczór i zrozumiałem, że marzę już tylko o gorącym prysznicu, ale uświadomiłem sobie, że na takie przywileje trzeba wracać do Polski. Nie chciało mi się czekać na kolejny tani lot do Polski, więc następnego dnia rano spakowałem się i ruszyłem w drogę przez Ukrainę. Nie spieszyło mi się do Warszawy. Miałem cały miesiąc wolnego między jedną a drugą pracą, więc odezwałem się do mojego kolegi Simiona, którego historia naprawdę zasługuje na podziw. Simion pochodzi z mołdawskiej wsi tuż przy granicy z Naddniestrzem. Kiedyś pojawił się na moim kanale, a z czasem również przyprowadził się do Polski. Znalazł pracę w branży motoryzacyjnej i samodzielnie opanował język polski w dość krótkim czasie. Poznał polską dziewczynę i zamieszkał na wsi pod Bielskiem. A skoro dowiedziałem się, że od kilku dni jest ojcem, uznałem, że koniecznie muszę go odwiedzić.
Fajnie, można otworzyć drzwi? <laughs> Klik, klik. Siemion, my się ostatnio widzieliśmy w samochodzie, jak nagrywaliśmy mój odcinek o samochodach <laughs> na kanale.
W Naddniestrze, no i to jest następne nasze spotkanie.
Tak, więcej się nie widzieliśmy, ale wiem, że dużo w życiu się pozmieniało, wiem, że ty już po polsku rozmawiasz.
Skąd wiesz?
Minęło ile? 3 lata?
Minęło 5.
I to jest niesamowita historia, ponieważ właśnie w tamtym odcinku Siemion zaczął rozmawiać z jedną dziewczyną, która też się interesuje autami.
No, poprzez ten odcinek właśnie ona napisała do mnie kiedyś, dawno temu.
Czyli kobiety pierwsze piszą czasem, dziewczyny.
No jak masz 3 stare Mercedesy, no to wtedy tak.
<laughs> To masz większą szansę trochę. I życie się potoczyło tak, że Siemion przyjechał ciach, ciach, szybko z memów, w sumie z memów internetowych i z rapu się nauczył polskiego. Na samym początku wy wiem, że spróbowaliście pomieszkać trochę w Warszawie.
No, mieszkam w Warszawie, ale trochę zmęczyło mi to miasto.
Są minusy jednak, tak?
Nie, że jednak są minusy, tylko że zależy, jaki masz ogólnie tryb życia, że jak jesteś młody, cały czas imprezki, różne takie rzeczy, to wtedy chyba jest ciekawe życie w Warszawie.
Tak.
Jak zaczynasz po prostu pracować, no to łapiesz same minusy ogólnie. Ale dobrze idzie, więc tu nawet idzie lepiej niż w Warszawie.
Tak?
No.
Bardziej hermetyczne otoczenie, nie?
Nie, raczej z punktu widzenia tego sztucznego ruchu warszawskiego, taki, że o, szybciej, to trzeba szybciej robić, chociaż to jest taki, ja uważam, że to jest sztuczny taki ruch, który na nic za bardzo nie wpływa, tylko po prostu wszystko ma być zrobione szybciej.
A, czyli popędzają ludzie, nie?
Szybciej.
To jest takie szybko, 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 no.
No. Nie, że a przecież klient czeka i coś tam. Wypłaty ogólnie są takie same w całej Polsce. <laughs> Tak, tylko że tam musisz mieszkać w dużym mieście, wynajmować mieszkanie, które jest połowa wypłaty <laughs> w Warszawie. Ogólnie fajnie, też porównując z Warszawą, no to myślałem, że w Warszawie można robić tyle rzeczy, w lecie na przykład, no bo jest duże miasto, a tu okazuje się, że jest dużo więcej takich rzeczy, bo możesz sobie pojeździć rowerem, w lecie po górach pochodzić, w zimie też możesz na nartach, chociaż nie byłem jeszcze <laughs> ani razu, ale możesz tak robić.
Teraz przed chwilą przyjechałem z Mołdawii, a ty pojechałeś kiedy? Na końcu roku, nie?
No, byłem no. Pojechałem tam na tydzień, no i słabo to było ogólnie.
<laughs>
<laughs> No. Jak wspominałem o tym, to wyglądało jakoś bardziej pięknie, kolorowo.
Kolorowo?
A teraz przyjechałem, no i mi się wydaje, że dużo ludzi wyjechali przez tą sytuację, która teraz jest, bo na końcu roku już było wiadomo, że będzie tam problem z gazem, z prądem. No ogólnie nie spotkałem ani jednego znajomego w Tyraspolu.
Tak samo.
Ani jednego.
Tak samo.
Ani jednego. No jeszcze byłem w Kopance i tak oceniałem Oceniałem, ile domków jeszcze stoi, ile domków są zamieszkalne, ile już są puste po prostu działki, bo te domy z gliny to są na tyle ekologiczne. Jak pada deszcz, to ten domek po prostu znika i się wyrówna z ziemią, wiesz. Jak nie ma dachu, to po prostu dom znika w ciągu chyba roku, nie? Po prostu nie ma nic, no.
Ekologiczne to samorozpuszczalne.
No, <laughs> są rozpuszczalne jak kawa normalnie. Nie ma nic. Polska górą. Uuu.
Polska górą. A, jesteśmy na górze teraz.
No.
Polska górą. O, co robimy? Proszę pana. Proszę pana.
Ładnie, nie?
Teraz po już tym włażeniu w górach i zjedzeniu najlepszej zupy, którą jadłem przez ostatnie 20 lat, to jesteśmy w Istebnej. Kiedyś byłem w Istebnej w 2021 i tutaj byłem na jakimś festiwalu podróżniczym, występowałem, już tak słabo to wszystko pamiętam, ale pamiętam, że wylądowałem w Istebnej u Piotrka. Piotrek ma kanał na YouTubie Pirat Diplomata. Postanowiliśmy podjechać do niego, zbić pionę, posiedzieć i trochę przypomnieć sobie, jak to wszystko wyglądało. Więc idziemy do Piotrka. Piotrek jest naprawdę wariatem. Wariatem, jeżeli chodzi o podróże.
O, siema.
<laughs> Siemano, siemano.
Yo.
Ile?
Zapraszamy.
Wiesz co?
Siema Piotrek.
2021.
No.
Sprawdziłem teraz i kiedy mam zdjęcie z tego, 4 lata minęło. 4 lata minęło.
Nikt tego jeszcze wcześniej nie zrobił, to...
Do Francji pojechałeś, tak?
Tak, a dokładniej na Korsykę. I tam znajduje się najtrudniejszy szlak górski w Europie.
I ty to zrobiłeś sam.
Wiele osób próbowało, kilkanaście osób zginęło. 200 kilometrów szedłem 16 dni, z czego 3 dni byłem uwięziony tak gdzieś w jakichś chatach górskich, jakieś takie, no, że po prostu nie dało się iść, zamiecie śnieżne. 11 dni szedłem, czułem się jak w Kanadzie, jak gdzieś na Alasce. No, po czym 12 dnia spotkałem grupę 20 wspinaczy. Jak tam leciałem już, no to wiedziałem, że no, nie poddam się, że przejdę do końca. No, choćby jak było ciężko. No ale miałem już wcześniej takie akcje, że byłem gdzieś na Grenlandii, 5 tygodni za kołem podbiegunowym. Byłem, wiesz, no, miesiąc szedłem przez pustynię w Izraelu, na Bliskim Wschodzie. To była najtrudniejsza rzecz, jaką zrobiłem w życiu, ale wiedziałem, że dam sobie radę. Po prostu poleciałem tam z nastawieniem, że się uda.
Jak ostatnio się spotkaliśmy, byliśmy tutaj, to było przedostatni raz. A jak ostatnio się spotkaliśmy, to jechałeś rowerem od początku Wisły do samego końca, przy tym mając 100 zł w kieszeni. To było niesamowite. Powiedz mi, co ci tak motywuje, jakby co była pierwszą twoją podróżą? Jak dotarłeś do takich rzeczy, że to ci po prostu daje frajdę?
To było tak, że jak miałem 23 lata, rzuciła mnie dziewczyna. Trzeba było coś z tym zrobić, nie? Więc pojechałem na Jamajkę.